Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Jak widzicie, w Biedronce, w gazetce gdzieś. Kurde, płatki mi się wysypały. Dzisiaj akurat będziemy robić fit krokiety, ale to później, na razie zrobimy sobie szejka. W Biedronce, jak widzicie, nie dbam, będę musiała lecieć, bo jest białko do ćwiczeń, także tego właśnie szukam. No dobra, robimy szejka, ale białko też mamy w śnieżce, czyli lejemy w szklankę wodę, potem przelejemy do słoika. Wsypujemy białko, czyli naszą śnieżkę tutaj. Mieszamy. Możecie też na mleku sobie zrobić. Ja akurat na mleku nie lubię, kochani, także wiecie. Robię na wodzie sobie muzik, mus taki białkowy. I co? Robimy, bierzemy sobie banana. Ja akurat truskawek nie mogłam dorwać, to biorę sobie banana. Zobaczcie. Banana sobie wkrajam, potem wezmę blenderek i to ładnie zblenderuję. Czekajcie. Ciap, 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 ciap. Czekajcie. Musimy sobie, wiecie, kochani, szejka zrobić, co nie? Do picia, do ćwiczeń. Białko. Ja akurat do ćwiczeń będę potrzebowała dużo białka. Czekajcie, zobaczę, jak to smakuje. Pyszne. Polecam, naprawdę pyszne. Akurat do ćwiczeń będę dużo białka potrzebowała, także wiecie. Dobra, kochani, takim oto filmikiem szybkim do ćwiczeń na szejka. Żegnam się z wami, bo idę po blender. Muszę to rozblenderować, żeby z tego wyszła taka, wiecie, mini pacia mazia. No i co? No i zdrówko ogólnie. Jeżeli nie macie pomysłu na białko, nie możecie dorwać, to też może być śnieżka, także przejdzie. Buziaki.